Ale coś tam pogadać dalej z nim można na ten temat, bo dowiedzieliśmy się od Grega, że to jest Kelwar, więc ciekawe, co to będzie dalej.
Ahoj, Kelwarze.
Co?
Nawet nie próbuj zaprzeczać. Greg powiedział mi o tobie.
O co? No dobrze. I co z tego?
Wygląda na to, że nie jesteś tak dobrym człowiekiem, jak mogłoby się wydawać.
Nie wiem, o czym mówisz.
Myślę, że doskonale wiesz, o co mi chodzi. Zabiłeś człowieka imieniem Stefan, który swoją drogą uratował ci życie.
Na Beliara. <laughs> Skąd? Dobrze. Widzę, że już wszystko wiesz. Stary Greg się wygadał, co?
Powiedział mi o tym duch latarnika, którego zabiłeś tylko dlatego, że nie chciał ci dać łódki.
Tak, to prawda. No i co, zabijesz mnie? Weź przestań. Nadal żałuję tego, co się wtedy stało. Po tym incydencie skończyłem z piractwem. Potem osiedliłem się na brzegu i zacząłem pracę jako latarnik, by jakoś odkupić swoje winy.
Nie, mam lepszy pomysł. Pomożesz mi zdjąć klątwę z latarni morskiej?
Ja? Ciekawe, co ja mam niby zrobić? Pójść tam i umrzeć?
To nie będzie konieczne. Wystarczy poprosić ducha o przebaczenie. Wtedy klątwa zostanie zdjęta. Ale dobrze pomyślałeś, musisz tam iść.
Niech to szlag, skoro nie ma innego wyjścia. Tylko zanim tam pójdę, daj mi czas na przygotowanie się. Nie wiem, czy wrócę stamtąd żywy.
Dobrze, masz dzień.
Spotkajmy się więc o północy przy latarni morskiej.
W takim razie do zobaczenia. O, zanim zapomnę, co znaczy twój pseudonim. Kelwar?
W języku asasynów to znaczy wściekły pies. Nie pytaj, dlaczego mnie tak nazwano.